Gminne zawody sportowo-pożarnicze w Świątkach to nie tylko atrakcyjne wydarzenie dla mieszkańców, ale już lokalna tradycja, bo gmina Świątki ochotniczą strażą pożarną stoi, a i sam wójt Sławomir Kowalczyk pełni funkcję prezesa zarządu Gminnego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych.
Oczywiście, to jest nasza tradycja lokalna, mamy 4 jednostki Ochotniczych Straży Pożarnych w gminie, ale dzisiaj dopisało nam jakby frekwencja 18 drużyn pożarniczych i młodzieżowych, i tych starszych, także frekwencja dosyć duża. Nasze życie nie ogranicza się do ratowania, do gaszenia pożarów, ale do bieżącego tak jakby funkcjonowania w każdej miejscowości. Organizujemy dla dzieci wiele różnych fajnych atrakcji typu obozowanki, noclegownie, spanie, zabawy, musztrę, więc to jest całe spektrum różnej działalności takiej, która sprzyja dla całego społeczeństwa.
W zajęciach organizowanych przez OSP w gminie Świątki udział bierze ponad 50 dzieci.
To, że widzę młodzież, to moje serce po prostu rośnie. Widzę, że Ochotnicza Straż Pożarna ma swoich następców i to jest piękne, że dorośli z doświadczeniem wychowują młodych. Jedni uczą się przy drugich i to jest to, na co czekamy, na co czeka każdy wychowawca, nauczyciel i również na takich strażaków. Bo nasze bezpieczeństwo, nie ukrywajmy, jest w ich rękach. Dużo od nich zależy, od ich sprawności, od tego, że są tutaj blisko nas. Czujemy się bezpieczniej, gdy oni są.
Po najmłodszych strażakach przyszedł czas na drużyny dorosłych druhów OSP. Kobiece i męskie składy rywalizowały w tych samych konkurencjach. Podczas gminnych obchodów uroczystości Dnia Strażaka laureaci odebrali medale za zasługi dla pożarnictwa, odznaki Wzorowy Strażak, odznaki młodzieżowych drużyn pożarniczych oraz odznaki za wysługę lat.
Zaczynałem służbę w 1985. Do obecnej chwili pełny. Jestem przeniesiony do wspierających, ale mimo wszystko służba to, jak to się mówi, strażakiem się jest całe życie.
Mieszkańcy tłumnie przybyli dopingować swoich strażaków. Najmłodszych i tych trochę starszych zawodników nie opuszczał duch sportowej rywalizacji. Patrząc na te ujęcia, można na zakończenie zacytować słowa Jana Brzechwy. Tacy strażacy to są strażacy. Takich strażaków potrzeba nam.
Telewizja Kopernik. Kopernik.tv.